Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Wiecie, jakich czasów dożyliśmy? Ano takich, że na przykład odpukać, jeśli ktoś was okradnie, na przykład wam samochód ukradnie, albo was okradnie, wasz dom okradnie, no to policja będzie tego delikwenta gonić, ale nie dlatego, że on was okradł, czy chciał okraść, tylko dlatego, że chciał to zrobić i nie miał zasłoniętych ust i nosa. No niestety, no tak to wygląda, no tak to można jakoś analogicznie porównać, nie? No tę całą sytuację. No chyba tak jednak jest. Mnie coś ostatnio, kurczę, złapało takie nagłe bóle mnie złapały w kręgosłupie, nie mogę się ruszać. Co to może być? Strach iść do lekarza. Ja teraz mam taką przestrogę. Uważajcie, ostrzegajcie wszystkich bliskich, jeśli mają jakiś problem zdrowotny, żeby po prostu uważali. Bo teraz naprawdę strach iść, trzeba uważać na tych ludzi, ponieważ no, różne cudawianki, kombinacje się dzieją, więc trzeba być w pełnej gotowości i mieć się na baczność. I bacznie obserwować i ostrzegać, żeby jeśli na przykład ktoś z waszych bliskich ma wizytę u lekarza, jakieś badania, szpital, to pilnujcie naprawdę tych spraw, bo mała nieuwaga i może dojść do wiecie czego. Moi drodzy, ja mam już taki apel. Dochodzą mnie wieści, że ludzie, którzy się sprzeciwiają noszeniu maseczek, którzy myślę, że mają rację, ponieważ te rozporządzenia nie są konstytucyjne, są bezprawne, okej. Ale proszę was, są takie akcje, że ludzie wchodzą z kamerą bez maseczek i nagrywają ekspedientów sklepowe w sklepach, robią afery, robią jakieś kłótnie, sprzeczki. Nie róbcie tego, ponieważ te sklepowe, ci pracownicy są tylko pracownikami. To nie jest ich wina. Myślę, że wielu z nas ma rodzinę, ma w rodzinie kogoś, kto pracuje w sklepie i musi zwrócić uwagę klientowi, który wchodzi bez maseczki. Jeśli ktoś wchodzi z telefonem i filmuje, patrzcie, jestem cwaniakiem, filmuję, nie mam maseczki, zobaczcie, ona mi każe założyć maseczkę. Tutaj nie chodzi o to, żeby cwaniakować, żeby się wywyższać, żeby robić siebie bohatera, że nie nosisz maseczki i możesz wejść i robić aferę w sklepie. Wejdźcie tam, gdzie obsługuje was właściciel sklepu. Wtedy możecie robić aferę. Albo idźcie pod siedzibę partii politycznych, pod siedziby poselskie, tam chodźcie. Ale nie nękajcie zwykłych ludzi, ekspedientów, bo być może większość z nich są tacy, którzy pracują i nakazują wam zasłonić usta, ale prywatnie po pracy oglądają moje filmy i się ze mną zgadzają i z wami też się zgadzają, więc nie róbcie tego. Ci ludzie też muszą pracować w tych ciężkich czasach, jakie nastały.
Gdzie jest bezrobocie, gdzie wszystko pada, ci ludzie idą do pracy i nie miejcie do nich pretensji i nie nękajcie ich. Jeśli ktoś wam odmówi obsługi, ja powiem, dobra, dziękuję, przepraszam bardzo za zamieszanie, do widzenia. I tyle. Chyba że jest właściciel, no to wtedy możecie zrobić akcję, co tam chcecie, ale nie męczcie zwykłych pracowników, którzy idą do pracy tylko po to, żeby zarobić na życie, żeby wyżywić swoją rodzinę i mają taki nakaz odgórny od szefa, że muszą tak robić. To nie jest ich wina. Nie róbcie tego. Zakazuję wam takiego zachowania, bo to nie jest w porządku wobec tych ludzi. Naprawdę. Pretensje do rządzących. Chyba że są takie, bo wiecie, są dwie grupy. Tacy ludzie, którzy muszą, bo pracują i są ameby umysłowe, które paradują w tym czymś i jeszcze was na ulicy szykanują. To jest druga strona medalu. Tak, no tutaj macie rację, tutaj mamy rację, ale jeśli chodzi o pretensje do osób, które wykonują tylko swoją pracę, no to raczej bym się zastanowił, ponieważ każdy z nas ma w rodzinie kogoś, kto pracuje, kto obsługuje, kto pracuje w sklepie. Więc ja nie życzyłbym sobie, żeby na przykład ktoś do mojej bliskiej osoby przychodził z kamerką i filmował, bo ona mi zabroniła mi wejść bez maseczki. Zabroniła, bo ma taki rozkaz od szefa. I krótka piłka, i tyle w temacie. Nie ma tutaj miejsca na cwaniakowanie, na to, żeby cwaniakować, że jestem cwaniaczkiem, bo nie noszę maseczki, zobaczcie, jestem. Tutaj nie chodzi o to, żeby się chwalić, żeby cwaniakować, tylko o to chodzi, żeby dojść do normalności, trzymając się w grupie razem. Teraz tak, moi drodzy, bo jest pewna sytuacja. Taka sytuacja, że na mieście jeść już nie możecie. Nie możecie po prostu jeść na mieście. No, jak sobie na przykład osoba chora na astmę będzie chciała zdjąć na chwilę maseczkę, żeby sobie inhalator przyłożyć do ust, no to dostanie mandat. Jak na przykład będziecie chcieli napić się wody, bo woda jest potrzebna dla zdrowia, to też dostaniecie mandat. Jak na przykład będziecie chcieli sobie wysmarkać nos, to też dostaniecie mandat, bo macie smarkać maseczkę, macie kichać, macie kaszleć, macie najlepiej jeść bez maseczki, ale tylko w domu, albo tylko w restauracji, ale już na ulicy nie. No chyba że jesteście na jakimś zadupie na odludziu w lesie. Ostatnio takie sytuacje mają miejsce, że tam siłownie zamieniają siłownie na przykład w kluby modlitwy. I jeszcze wielkie niezadowolenie. A dlaczego? Ano dlatego, że im biznes pada i wy się dziwicie? Ministrowie, politycy się dziwią? I dobrze robią, ponieważ oni muszą z czegoś żyć, więc jeśli wy sobie wymyśliliście jakieś obostrzenia durnowate, no to nie dziwcie się, że przedsiębiorcy obchodzą jakoś małymi kroczkami prawo, znaczy bezprawie, okej?
Jedzenie, rozumiem, i spożywanie posiłków na zewnątrz także jest no, w pewien sposób ograniczone.
Jest to ograniczone, możemy to robić w przestrzeni do tego przewidzianej. To może być wydzielony specjalnie ogródek, to może być miejsce typowe, tak jak to wygląda w restauracji. W tych miejscach jak najbardziej możemy spożywać napoje, możemy spożywać jedzenie, natomiast w momencie, gdy poruszamy się po ulicy, wówczas mamy obowiązek mieć zakryty nos i usta.
Moi drodzy, ja wam przeczytam pewien artykuł w Wirtualnej Polsce, bo to jest naprawdę nieprawdopodobne. Ponieważ w przestrzeni publicznej obowiązuje obecnie nakaz zasłaniania ust i nosa, to automatycznie zakazane są niektóre czynności. Nie można już, idąc po ulicy, niczego jeść ani pić. A zabronione jest również palenie papierosów. Jeśli chodzi o palenie papierosów, to fajnie, bo ja nienawidzę tego nałogu. I nie lubię, jak ktoś mi dmucha na ulicy. To akurat fajnie, ale tutaj generalnie mam takie podejście do tego nałogu. Z prostej przyczyny. Żeby to zrobić, bowiem trzeba zdjąć maseczkę. Czyli żeby zjeść, nie? Rzeczywiście, jest to mocno utrudnione. Mówi w programie Newsroom podkomisarz Antoni Rzeczkowski z Komendy Głównej Policji. Jak dodał, jedzenie jest dozwolone tylko w miejscach do tego przeznaczonych, czyli na przykład w ogródkach czy restauracjach. No i moi drodzy, tymi kroczkami, małymi kroczkami dożyliśmy czasów, że jedzenie na wolnej przestrzeni jest zabronione. I do czego to wszystko zmierza? Co to są za czasy? Co to za życie, że ja nie mogę iść ulicą i jeść? Na podstawie czego? Na podstawie, powiedzcie mi, na podstawie czego? Ktoś wlepi mi mandat tylko dlatego, że zjadłem na ulicy? A jak będę czekał na autobus i nikogo nie będzie w pobliżu i będę jadł? Nieprawdopodobne. To jest po prostu nieprawdopodobne. Na ulicy kanapki lub innej przekąski już nie zjemy. Tak powiedział pan tutaj wysłannik Komendy Głównej Policji, pan Rzeczkowski. Wątpliwości budzą również place zabaw, które znajdują się w parkach. Na terenach zielonych maseczki nosić nie trzeba, ale wchodząc na plac zabaw trzeba już zasłonić usta i nos. Mówi podkomisarz Antoni Rzeczkowski. A teraz taka kuriozalna sytuacja, no bo jesteście w jakimś sklepie, maseczki wszyscy mają, fajnie, rękawiczki, ale na przykład ekspedientka wydaje wam resztę pieniądze, monety, nie? I tam tych bakterii teoretycznie może być milion. No tutaj już nie przewidział. Teoretycznie każdy po obsłużeniu jednego klienta powinien zdjąć rękawiczki, założyć nowe, ale nikt tego nie robi. Co wy robicie, politycy? Co wy robicie? Że człowiek nie może iść ulicą i zjeść kanapki?
Bo nie zjadł cały dzień, bo ciężko pracował. Nie zje kanapkę, bo dostanie 500? 500? Teraz jest takie nowe powiedzenie. 500 minus. No. Bezprawne, bezprawne, moi drodzy, bo to nie ma tutaj podwalin prawnych. Czyli tak jak powiedział pan Rzeczkowski, jeśli sobie zjecie lizaczka, zrobicie łyczek, generalnie cokolwiek, jeśli zdejmiecie na chwilkę, żeby się wysmarkać, nie żeby wypluć. Na przykład coś się zakrztusiliście, macie się udusić, udławić, zasmarkać, zapsikać, zakichać, zakaszleć, zapluć tam tę maseczkę całą, zasyfić, zabrudzić, przekształcić w siedlisko bakterii, ale zdjąć jej nie możecie, bo dostaniecie mandat. Czyli to jest tyrania, tyrania, bo tutaj nie ma zdrowego rozsądku, bo jeśli by wam zależało na zdrowiu, to zrobilibyście na przykład coś takiego, że w zatłoczonych miejscach, ale jak idziecie sami w parku, no w parku to też nie można, ale znów jak są ludzie, to już nie można, jak jest plac zabaw, nie? Tutaj nie chodzi o to, żeby chronić, tylko to chodzi, żeby ludzie się bali, żeby było poczucie takiego strachu. No to, o czym kiedyś powiedział pan Pinkas, że to jest pizdowo fotomontaż, tak naprawdę nie chroni nas to przed chorobami, tylko chodzi o to, żeby ludzie widzieli, żeby to było widzialne, no? Żeby ludzie byli świadomi, że coś jest. Czasy są porąbane. Ja idąc ulicą, chodnikiem w mieście nie mogę zjeść na przykład kromki chleba, kanapeczki. Dlaczego? Ano bo dostanę mandat, jak zjem. Dlatego, że odsłoniłem na chwilkę usta. Chociaż nikogo nie było w pobliżu. Tylko nadlatujący ptak, który miał w planie zesrać się na mój nos, ale że miałem zasłonięty, no to udało mi się. No. Pozdrawiam was bardzo serdecznie w tych nieprawdopodobnie głupich, śmiesznych i przerażających czasach. Pozdrawiam was, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia. Cześć.